Dobra, pozbieram się. Czas w końcu na finalny odcinek. Było ciemno trochę. Widziałam całą armię. Jedyne pocieszenie to to, że liczebność nie różniła się od naszej. Nie wiedzieliśmy, na jakim etapie jest wyszkolenie. O, proszę, przyjaciel. Dotarło do ciebie, że w realu nie ma sensu się bić razem podwieźć. Już to zrobiliście. A w życiu. Więc sami weźmiemy tych, którzy tam są. Wszyscy się ewakuowali. Nie ma tam już żywej duszy. To przynajmniej was podbijemy. Tak. I będzie zemsta potem nareszcie. To nazizm. No i... No może po prostu racja. Atak! Atak! Wojna zaczęła być straszna. No i nagle włączył się prąd w lampach. Widziałam wtedy już parę zwłok. I słonia, który dostał chyba już śmiertelne rany. Jakie pocieszenie, że przynajmniej nie był z naszych. Nie wiedziałam, co robić, to po prostu nie. I nie, to nie ona. To ktoś inny zginął. Spanikowałam i zapomniałam w ogóle, że mam broń. <laughs> Już po tobie. <gasps> Nie zabił mnie, tylko ją. Mocno wbiła, że aż wypadła mu z rąk. Miałam sobie w pistolecie i strzeliłam. Potem uciekłam. Potem ten kotka pobiegła. Oprócz niej ktoś jeszcze. Najlepsza wojowniczka z nich wszystkich miała właśnie tą piłą łańcuchową i coś odkroić. Nie wiem co. No i właśnie ona przyjęła przewitana wylot.
Spytałam jej, gdzie się podziała broń. Powiedziała, że w tym całym zamieszaniu ją straciła. Wzięła broń od tego martwego konia. Powiedziała jeszcze, że wie, jak stąd trafić do najbliższych jednostek. Więc szybko pobiegłyśmy. Po półtorej godzinie doszliśmy na miejsce i wszystko powiedziałyśmy. Powiedzieli, że tam wysyłają. Później odwieźli nas do domu. Tydzień później odbył się pogrzeb naszego szpiega. A miesiąc mojej kuzynki była w trumnie. A my wszyscy płakaliśmy. Najgorsze przeżycie w moim życiu. A co dalej? Więc tak. Obraziłam rodziców za zachowanie. Zatrudniłam się w wojsku i do dziś pamiętam to wydarzenie. Nigdy tego nie zapomnę. Dla niej niemiła. Uratowała mi pomimo tego życie. Później poznałam imiona reszty i tej dziewczyny. Miała na imię Kinki. Wygraliśmy. Powstań już więcej nie było. A przynajmniej nie ma. Znalazłem sobie chłopaka, to ten widziak tej zielonej grzywce to chłopiec, tak? Ma na imię Michał. A w ogóle może sami się przedstawią. Hej, chodźcie, przedstawcie się. Wy, Awely, już znacie. Roxy, Michał, Piotr, Miranda, Monika, Natalia, Zuzanna, Mimi, Dominika, Dominik, Kiki, Kate, Marysia, Tomek, Karol, Kacper.
Pazurka. Malina, truskawka. Pepper. Gwiazdka. Mikini i moja najlepsza z wojowniczek, Sara. I ja naprawdę żyję mi ona tego nie wie. Nigdy się nie dowie. Aż do powstania. Zemsta będzie słodka. <laughs> No to pa, moi mili. Mam nadzieję, że wam nigdy się nie przytrafi taka historia. Żegnam. Pa.